Także w odróżnieniu od projektów e, finansowanych ze środków europejskich, w funduszach, e, w projektach finansowanych z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, e, no, ta osoba, która jest u nas uczestnikiem projektu, w dalszym ciągu jest uczestnikiem i trenerzy pomagają mu w miejscu pracy. Nawet jak już pracuje i ma umowę na sześć miesięcy czy, czy, czy na czas nieokreślony, do końca tego projektu y, mamy możliwość wspierania tej osoby w miejscu pracy, w jakichś sytuacjach konfliktowych, przyjechać na miejsce, roz-, próbować rozwiązać ten konflikt, rozmawiać z pracodawcą, z uczestnikiem i spróbować znaleźć rozwiązanie.
To tak wygląda u Was w stowarzyszeniu, ale jeżeli jest e, firma komercyjna, e, zatrudnia pracownika z niepełnosprawnościami i nie ma e, takiego wsparcia, nie ma takiego wsparcia, czy jest taka też możliwość, że zgłosi się do Was i e, otrzyma wsparcie takiego doradcy, e, trenera wspierającego? Jest taka możliwość, mimo że nie jest ten pracownik od Was?
W tym momencie podsunęłaś pomysł, że, że musimy to chyba wprowadzić, bo, bo to podejrzewam, że jest potrzebne.
Mhm. Bo, no, bo jest ciągle taki głód z rynku, brakuje, brakuje takich osób, chociaż jest już trochę, rekomenduje się i widzę sama na też w, tutaj w, w obszarze LinkedIna, ale myślę, że tak jak jest bardzo duży głód samych osób z niepełnosprawnościami na pracę, to takich osób wspierających tego wsparcia nie ma zbyt wiele, więc myślę, że fajnie byłoby mieć też taką możliwość od Was uzyskania, że jeżeli już oni mają znalezionego tego kandydata, są co do jego kompetencji przekonani, to żeby było takie wsparcie właśnie, żeby ten, te miejsce pracy było możliwe do utrzymania, miejsce, stanowisko tej osoby, tak?
Tak.
Zachęciłam Adama do otworzenia dwunastego projektu.
No, właśnie ro-, rozszerzę tutaj ten, ten, ten wątek samego stowarzyszenia, e, bo jako stowarzyszenie działamy już ponad dwadzieścia lat, ale nie prowadzimy działalności gospodarczej.
Mhm.
A to, co, o czym mówisz, to mu-, mieściłoby się albo w działalności gospodarczej, albo w działalności odpłatnej. I muszę tutaj po-, pomyśleć, jak, czy, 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 czy ze stowarzyszeniem, czy z innym partnerem na przykład spróbować, spróbować takie działania, e, zapoczątkować.
Mhm.
Bo do tej pory jako stowarzyszenie pozyskujemy środki, e, publiczne, czy to jest właśnie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, czy z Europejskiego Funduszu Społecznego. E, i tam są określone ramy. Nie?
Mhm.
Jeżeli ktoś spełnia pewne formalne wymagania, to możemy do projektu przyjąć, natomiast, e, no faktycznie będą i pojawiają się osoby, które nie kwalifikują się do projektu i dla takich osób byłoby fajne to, co, co powiedziałaś.
Których musicie się trzymać. Mhm.
No to cieszę się, że mogłam coś podpowiedzieć, ale tak się zazwyczaj się dzieje, kiedy się dyskutuje o, <laughs> o wspólnych takich działaniach, tak? To rodzą, rodzą się e, pomysły. E, Adam, wiem, że jesteś no, taką osobą, która e, nie, długo nie usiedzi w jednym miejscu. Jesteś osobą czynu, która po, potrzebuje wiedzę właśnie przekładać na działania, ale żeby też móc działać, to potrzebujesz też mieć tą i wiedzę. Więc jak, jak jest z pozyskiwaniem tej, tej wiedzy, kiedy masz czas na uzupełnianie jej i dodatkową edukację? Wiem, że też cały czas gdzieś tam kończysz, tak?
Tak, no gdzieś tam ten, tego mi wiesz co brakowało właśnie, bo tak z jednej strony powiedziałeś, że nie mogę usiedzieć w jednym miejscu, z drugiej strony jednak już prawie osiemnaście lat jestem w stowarzyszeniu.
Ale to nie znaczy, że w nim siedzisz, absolutnie.
I właśnie tutaj chciałem rozszerzyć ten, ten wątek, że, że zac-, zaczęło mi właśnie brakować e, czegoś dodatkowego, e, że, że, żeby mieć na przykład wpływ na legislację, na zmiany przepisów różnego rodzaju.
Mhm.
Zacząłem od, od, od kilku lat uczestniczyć w radach społecznych dotyczących właśnie problematyki osób z niepełnosprawnościami. Jestem w Wojewódzkiej Radzie Osób z Niepełnosprawnościami w Województwie Małopolskim, w Małopolskim Komitecie Rozwoju Ekonomii Społecznej, tutaj u nas w powiecie olkuckim, w Powiatowej Radzie Zatrudnienia Osób na rynku pracy. I, i cały czas z taką myślą, żeby, żeby i uczyć się nowych rzeczy, bo, bo czasami łapię się na tym, że zajmujemy się projektami, jak to życie projektowe, no zaczyna się, później jest środek, sprawozdawczość, koniec, myślimy o kolejnych projektach, natomiast łap-, łapię się z tym, że gdzieś mi czasami jakieś przepisy uciekają, albo są przepisy, nad którymi chciałem popracować, żeby, żeby niektóre zmienić.
Mhm.
I, i na przykład ostatnio na, na Wojewódzkiej Radzie Osób Niepełnosprawnych rozmawialiśmy o warsztatach terapii zajęciowej. I w przepisach jest tak, żeby ktoś, osoba z niepełnosprawnościami mogła skorzystać z, jako uczestnik z W T Z-ów, musi mieć określony wpis w orzecznictwie. I zaproponowaliśmy tutaj marszałkowi, a akurat jest taki okres, że, że marszałek województwa małopolskiego przewodniczy marszałkom w całej Polsce, bo tak co pół roku się z-, zmieniają ko-, na konwencie. I zaproponowaliśmy pewne rozwiązania, między innymi W T Z-ów, żeby, żeby spróbować tutaj zmienić ten przepis, bo już on jest, ma ponad dwadzieścia lat, jest przestarzały i, i często jest tak, głównie na małych miejscowościach, że, e, albo ktoś nie ma takiego wpisu i nie może skorzystać z W T Z-ów, albo jak ktoś ma taki wpis, to z kolei ma problem, żeby opuścić takie W T Z-y, bo, bo z kolei ten ośrodek ma problem później z finansowaniem.
Mhm.
No i chcieliśmy, zaproponowaliśmy, żeby, żeby można było skorzystać z W T Z-ów, a żeby nie było tego konieczności tego, tego wpisu. I, i, i faktycznie tutaj to potwierdzam, że czasami już, jak już nie wiem, gdzieś tak mam przesyt trochę takiej, takiego życia projektowego, że, że
Siedzenia w, w, doku- w dokumentacji.
jest sprawozdawczość, kolejne wnioski, to, to, to lubię taką odskocznię, żeby, żeby się udzielać w jakichś radach, no z różnym skutkiem wiadomo.
Ale to, to słuchając Ciebie, przyszły mi takie dwa wątki. Jedna, jedna to, to pełna akceptacja, że to jest tak, faktycznie nawet ja to czuję u siebie, że jeżeli działasz, zaczyna się działać w temacie wsparcia mm, zawodowego osób z niepełnosprawnościami, to im głębiej się wchodzi, tym bardziej czujesz jakiś taki y, blokadę, że trzeba podnieść swoje, nie wiem, kwalifikacje, wiedzę, zacząć y, działać y, y, szerzej, że, żeby móc działać bardziej sprawczo. I tu pełne zrozumienie, ale też podkreślę Twoją rolę w tych województwach, gdzie jesteś, jak jesteś w Radzie.
W Wojewódzkiej Radzie do Spraw Osób Niepełnosprawnych przy, przy, przy marszałku.
Jak, jak ważne są takie osoby światłe na takich stanowiskach, bo one mają bardzo duży wpływ na to, jak, jak funkcjonuje społeczność w danym obszarze. Jeżeli władze są takie otwarte, włączające, mówię to na dopiero co bieżących takich doświadczeniach po weekendzie spędzonym na Radomskich Dniach Godności, gdzie władze były naprawdę pełne otwartości, empatii i, i akceptacji na niepełnosprawność, która jest wśród nas i jak to się przenosi na cały obszar, na funkcjonowanie społeczeństwa. Więc to tym bardziej pełen szacunek, Adam, że y, działasz w tym obszarze i będę mocno kibicowała, żebyś nie, nie przestał, nie, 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 nie zmieniał profesji, choć być może na pewno przychodzi taki y, moment zmęczenia.
Nie przestał, nie zmienił profesji. Wiesz co, to, to właściwie miałem już taką, może w połowie drogi i nawet myślałem faktycznie o zmianie profesji.
Czy masz już takie właśnie chwile zmęczeniowe?
No na szczęście, chyba na szczęście, no gdzieś mi się to zmieniło jednak. Mam nadzieję, że ten kryzys już jest za mną i nie, nie wróci. Gdzieś to później się też przerodziło w sumie w pasję na wsparcia osób z niepełnosprawnościami. I też mam nadzieję, że, że tak będę trwał dalej i nawet jak pojawią się jakieś inne tematy, projekty, w które gdzieś tam wejdę swoją osobą, to, to nie zostawię tutaj tej tematyki, problematyki osób z niepełnosprawnościami.
A gdzie chciałbyś, jak widzisz swoje możliwości i jakie masz postawione cele na przyszłość?
Będę się rozwijał
Jak wyglądają twoje marzenia, czy dotyczą? I najchętniej to bym się dowiedziała o prywatne i zawodowe, także podziel się jednymi i drugimi.
jednymi drugimi. No, z zawodowych Może zacznę od tych zawodowych, bo tutaj rozmawiamy o stowarzyszeniu i tutaj na pewno chciałbym utrzymać jako stowarzyszenie te projekty, które realizujemy. To, to, to też nie jest tak, że te, które realizujemy, gdy padła liczba dwanaście projektów, to, to jest pewne, że, że dalej będziemy je realizować, bo tak to z projektami jest, że,
Że kiedyś one też się kończą.
jak, jak się kończy, trzeba składać wniosek o kolejne dofinansowanie i konkurencja nie śpi, też jest coraz, coraz większa, organizacji działających prężnie jest w skali kraju też, też bardzo dużo. To, także to jest pierwsza kwestia, czyli chciałbym utrzymać to, co mamy w tym momencie w stowarzyszeniu, a marzy mi się, żeby, żeby wyjść dalej i nie działać tylko w tych trzech województwach, e, tylko już gdzieś tam zapatrując się nawet na, na, na Fundację Aktywizacja, z którą współpracujemy, którą pozdrawiam, e, żeby wyjść na kolejne.
Mhm. To, to ja zawsze zachęcam, żeby dzielić się i żeby marzenia wybrzmiały na głos, one wtedy szybciej zaczynają się urzeczywistniać.
Dokładnie, tu mi przypomniałaś taką, podzielę się taką dygresją z swojego życia, tego zawodowego, jak, jak zaczynałem w stowarzyszeniu, to był dwa tysiące dziesiąty rok, czy dwa lata po tym, jak w sumie pojawiłem się w stowarzyszeniu, kiedyś tak wróciłem do biurze do koleżanki, że chciałem kiedyś zatrudniać pięćdziesiąt osób. E, no i tak po prostu rzuciłem, nie? A, a to był dwa tysiące dziesiąty. E, tutaj prezesem jestem w organizacji, w stowarzyszeniu od dwa tysiące dziewiętnastego. No i można powiedzieć, że po dziewiętnastu, dwudziestu latach e, to się ziściło.
Marzenie się no, no, nie, samo się nie ziściło, ty zrealizowałeś.
Po dwudziestu latach, bo, bo dziesięć, nawet po piętnastu, czy po dziewięciu, po dziesięciu latach się to marzenie ziściło, bo jako stowarzyszenie zatrudniamy obecnie około pięćdziesięciu osób. E, także faktycznie te, te wypowiadane słowa na, na głos mają, mają mega moc.
Także czekam, wypowiedz, na jakie województwo <laughs> wyjdzie szerzej stowarzyszenie.
Małgosiu, kiedyś,
Bo ja już mam kolejnych kandydatów do ciebie.
kiedyś już współpracowaliśmy i pracowaliśmy z projektami, realizowaliśmy te projekty na terenie województwa dolnośląskiego i, i, i świętokrzyskiego.
Cudnie.
Później tak się tu jednak sytuacja potoczyła, że tamten projekt nam się skończył i tutaj zostaliśmy na tych trzech już, już powiedzianych. Natomiast no, mamy już tam swoją historię i być może jeżeli pójdziemy dalej, to zaczniemy właśnie od Dolnośląskiego i Świętokrzyskiego.
Także na pewno w kuluarach wrócimy do tematu i będę cisnęła Adama, cisnęła i dopytywała, jak mogę w ogóle w tym kierunku pomóc, bo tam jest głód i jest zapotrzebowanie na twoje działania. A ja chętnie w tym wesprę, ale jestem głodna dalej jeszcze twoich marzeń prywatnych.
A jeśli chodzi o prywatne, no to w sumie
Wiem, że czekasz, żeby zagrać w piłkę z Przemkiem Świerczem.
e, tak, tak, jeżeli byłaby taka możliwość.
A Przemek często bywa, a Przemek bywa w tych, przyjeżdża na zgrupowania do Krakowa, a Kraków nie jest aż tak daleki, więc trzeba, y, niech to też wybrzmi.
Tak, od, od dziecka jestem fanem Wisły Kraków, także ubolewam nad tym, że nie awansowała do, do Ekstraklasy w tym roku. E, ale wiem, że Przemek też gra W reprezentacji też, też, też w Wiśle futbolowej w drużynie. Także no byłoby fajnie, jakby kiedyś tak udało się zagrać. E, natomiast takich zawodowych, prywatnych, e, to podzielę się taką, taką świeżą, świeżym tematem w sumie, bo to jest, też się gdzieś łączy z tym, co powiedziałeś, że nie mogę do końca usiedzieć w miejscu i, i gdzieś tam też się chcę rozwijać i, i, i później wykorzystywać tą wiedzę też na innych polach. E, a gdzieś miałem też żyłkę takiego trochę przedsiębiorcy i postanowiłem założyć spółkę z o o i spółka będzie się zajmować na razie prowadzeniem żłobka. Być może też jakaś osoba z niepełnosprawnościami się tam pojawi. Taki świeży temat, od lipca ruszamy z tą, z tą spółką, a z też z jakąś perspektywą tego, tego rozwoju.
Są to
Także to też chyba też czasami potrzebuję takiej trochę nawet odskoczni od tego, tego codziennego obowiązku.
I to będzie, e, żłobek będzie otwarty w jakiej e, lokalizacji?
To będzie w miejscowości Olkusz, powiat olkuski.
Mhm. Także kto słyszy, szykuje się nowy wakat, e, dodatkowo fajny pracodawca. Możemy już od lajkowania zacząć <laughs> wywiadu, a następnie wysyłając C V. Czego mogę życzyć Ci na koniec, Adam, naszej rozmowy?
No tutaj myślę, że nie będę oryginalny, tylko przede wszystkim zdrowia.
Mhm.
E, zdrowia i ja też, też tobie życzę zdrowia, żebyśmy mieli siłę e, dalej, dalej, dalej działać w tych tematach, których, których działamy, bo, bo myślę, że mm, gdzieś tam czasami niektórzy mówią, że a, świata nie zmienisz, ale, ale jeżeli nie świat, to przynajmniej ten lokalny naszą.
Dziękuję. Tak, tak, po kawałeczku.
A już troszeczkę jak się uda, to już będzie, będzie, będzie super. Natomiast aż takich ambicji nie mam, żeby świat zmieniać, natomiast chciałbym pomagać tutaj osobom z niepełnosprawnościami, jak się uda, pozyskiwać nowe środki, żeby wychodzić na kolejne województwa, no i działać.
I żeby, żeby, żeby właśnie nasza wiedza, żeby przekuwała się na, na działania, prawda?
Dokładnie.
Bo tylko ona wtedy ma sens. Tego Ci życzę, ale też podpinam się pod te życzenia sama sobie.
Dokładnie.
Dziękuję Ci, Adam, za spotkanie.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję. To